Tych pieniędzy braknie.
Braknie.
Tak, bo oni porozdawali, teraz już porozrzucane te pieniądze, tych braknie. I znowu ludzie będzie na, będą narzekać, że nie dali, nie dali, a tamci dali.
Dużo się boi osób, że... Czy co?
Ki Morawiecki się wzbogacił, a Kaczyński nawet raz za granicą nie był, panie.
Kaczyński będzie nowym premierem, bo raczej on będzie, mi się wydaje. No.
No, panie, to jest człowiek, nie, panie, to jest człowiek światowy, zna języki, ma znajomości, a teraz...
Czy ktoś inny? Tak. Tak. Wyborów. Cieszy się pan, że PiS przegrał, miał, miał mniejszość?
Oczywiście, że się cieszę, że przegrał PiS.
Czyli panu się dobrze nie żyło za PiSu.
Nie, nie, nie.
Dlaczego? Były trzynastki, czternastki na przykład dla emerytów. Jak co pomogło to panu?
Panie, mnie nie pomogło.
Nie pomogło to panu.
Nie, nic nie pomogło.
Ja zresztą tu większość, jak nagram dalej, się cieszą z tych trzynastek, co ich przekonuje, pan myśli? Dlaczego panu to nie pomogło?
Panie, ale oni nie rozumieją, że oni, że on im zabrał, a teraz im trochę, trochę da.
Skąd biorą na to? Czy ludzie tego nie rozumieją, że i się cieszą dlatego.
Tak, on nie rozumie, ten naród.
Dług publiczny jest dwa miliony. Kto to spłaci wszystko już prawie?
No, panie, teraz nowa, nowa koalicja nie będzie miała tych, tych, tych pieniędzy braknie.
O, pani tu kolejna zaraz będzie. Tak? No niech pani poczeka. Braknie.
Tak, bo oni porozdawali, teraz już porozrzucane te pieniądze, tych braknie. I znowu ludzie będzie na, będą narzekać, że nie dali, nie dali, a tamci dali.
Dużo się boi osób, że... Czy co, yy, ukrócić to rozdawnictwo powinni?
Oczywiście.
A co, całkowicie zlikwidować trzynastki? Niech pani poczeka, zaraz za pani.
Nie. Panie,
Co, co w zamian?
nie wiem, panie, co zamian, w każdym razie na, na temat trzynastych to bym dużo miał do powiedzenia.
Ale jakoś coś zmienić, tak? A Tusk będzie nowym premierem, bo raczej on będzie, mi się wydaje. No.
No, panie, to jest człowiek, nie, panie, to jest człowiek światowy, zna języki, ma znajomości, a teraz świat potrzebuje takich ludzi.
Czy ktoś inny? Tak. Tak. A Morawiecki jaki był?
A Morawiecki?
Czy Kaczyński?
Morawiecki się wzbogacił, a Kaczyński nawet raz za granicą nie był, panie.
Czy nie ma, nie, to nie jest światowy Kaczyński na przykład, tak?
Pokłócił się ze wszystkim. Panie, o czym pan mówi, no? Znak język, telefonu nie umie odebrać.
A gospodarka się, jak się rozwijał kraj za ich rządów?
Jak się rozwijała?
Tak.
Praktycznie to pani mówi prawdę, że się cofała, a nam, panie, to co
Dzień dobry, mogę pytania o wyniki wyborów pytam. Sonda do internetu. Czy jest pani zadowolona z wyników wyborów?
Ja nie.
Czyli pani wolałaby, żeby PiS został, tak?
No oczywiście.
Jak pani myśli, kogo powoła Andrzej Duda teraz do utworzenia rządu?
No ja to bym chciała tego samego premiera.
Morawiecki, tak?
Tak.
A jakby było za Tuska? Jak było za, za poprzednich jego rządów? Jak pani myśli, co się może dziać?
No bardzo źle było.
Waloryzacja.
Teraz jest mi dobrze.
Będzie bezpiecznie, jak pani myśli? Może wpuścić uchodźców, yy, imigrantów, znaczy?
No nie, absolutnie.
Nie, mówię o Tusku teraz.
Proszę o co, o co?
Co może Tusk zrobić? Imigrantów puści, jak pani myśli?
Nie wiem. Po nim się wszystkiego można spodziewać.
Trzynastki może zabrać, na przykład dużo osób się obawia, czternaste emerytury.
No, na razie nie myślę.
Dzień dobry, moje pytanie, jak pani skomentuje wyniki wyborów? Czy jest pani zadowolona z wyniku wyborów? Jak się pani żyje ogólnie, jak pani podsumuje sytuację w kraju? Do internetu.
Jest zadowolona jestem.
Ale z czego jest pani zadowolona? Że Tusk wróci? Że opozycja przejęła władzę, przejmie władzę?
Nie, ogólnie jestem zadowolona, że to się wreszcie skończyło, to całe szaleństwo.
Z czego? Ale czyje szaleństwo? PiSu?
O nie, to szaleństwo z tymi wyborami, z tym wszystkim.
A co się pani nie podobało w wyborach? Zamęt.
Zamęt taki.
Czy jest, jest podział w kraju?
O,
Był podział w kraju teraz?
Dlaczego ludzie tacy pokłóceni?
A ja wiem, panie.
A jak się pani żyło zapisu rządu? Teraz do tego rządu. Było dobrze dla emerytów, ta trzynasta emerytura pomogła, czternasta?
No to trochę pomogła.
Pomogła. A nie wolały pani waloryzację większą co miesiąc, żeby stała emerytura była większa?
Wolałabym.
Ile? I co ile miesiąc? Co ile musiało być? pięćset, trzysta, czterysta co miesiąc?